Jest styczeń tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. W małym londyńskim mieszkaniu panuje chłód. Siedemdziesięciodwuletnia kobieta siedzi przy biurku, na którym leżą egzemplarze jej książek. To Stanisława Kuszelewska-Rayska. To ona kiedyś napisała pierwszy podręcznik o polskim skautingu i tłumaczyła na polski dzikie przygody z powieści Jacka Londona. Stanisława zamyka oczy. Słyszy szum Wisły i huk niemieckich moździerzy. Jest w Warszawie w sierpniu czterdziestego czwartego roku. Jest kwatermistrzynią, która musi nakarmić cztery tysiące ludzi. Nagle dostrzega uśmiechniętą twarz. To Ewa Matuszewska, sanitariuszka Mewa, jej jedyna córka. Wbiega do kuchni tylko na chwilę. Mamo, bandaże! Potrzebujemy bandaży, mówi szybko. Jest dwudziestego szóstego września. Ewa wbiega do matki po raz ostatni. Teraz tylko bierze świeże opatrunki i wybiega w stronę Alei Niepodległości. Stanisława zostaje. Czeka. Ale Mewa nie wraca. Tego dnia Niemcy wchodzą do piwnicy. Ewa ginie od serii z automatu, ściskając w dłoni nierozwinięty bandaż. Styczeń czterdziestego piątego roku. Stanisława wraca do miasta duchów. Szuka Ewy. Przerzuca gruzy. Znajduje ciało. Widzi bandaż w zaciśniętej ręce córki. Serce matki krwawi. Lipiec czterdziestego piątego roku. Stanisława przemyka przez zieloną granicę. Zostawia za sobą grób córki na Powązkach. Zostawia swój dom na Wierzbnie. Zabiera ze sobą tylko pamięć. Przez te wszystkie lata na emigracji pisała, by dać świadectwo. Jest już zmęczona. Tęskni za Ewą. Stanisława Kuszelewska-Rayska umiera na obczyźnie dwudziestego czwartego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Jej ciało spoczęło na cmentarzu South Ealing, z dala od Polski, o którą walczyła piórem i czynem. Jeśli podoba Ci się taka podróż przez historię, będzie mi bardzo miło, jeśli polubisz ten film i dołączysz do grona subskrybentów. Do usłyszenia.